Zwróć uwagę na te pięć rzeczy, jeśli masz pracę siedzącą i odczuwasz jakieś dolegliwości bólowe lub dyskomfort. Cześć, jestem Michał. Dzisiaj poruszymy sobie temat, jak prawidłowo siedzieć, żeby poprawić swój komfort i jakość pracy siedzącej. Często pytacie, jak dostosować to stanowisko pracy, dlatego dzisiaj przygotowałem pięć rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, które moim zdaniem najczęściej są zaniedbane. Pierwszą rzeczą będzie ustawienie monitora. Monitor powinien być ustawiony na wysokości wzroku, na wprost. Wiem, że dużo osób teraz pracuje z kilkoma monitorami, ale ten główny monitor w ramach możliwości, żeby był na wprost oczu, żebyśmy górna krawędź monitora była na wysokości wzroku, tak żeby gałki oczne mogły sobie swobodnie grawitacyjnie spadać, żebyśmy nie musieli zadzierać głowy ani do góry, ani bardzo do dołu. Jeśli pracujesz przy laptopie, to obowiązkowo, jeśli to jest stanowisko stacjonarne, można kupić gotową podstawkę, która jesteśmy w stanie sobie podnieść ten laptop do góry albo podstawić go na czymś wyższym, tak żeby ten monitor też był na, na wysokości wzroku. Drugą rzeczą jest oparcie przedramion. Pracujemy tak, żeby przedramiona były oparte o podłokietniki albo na tyle blisko pracujemy blatu, żeby były oparte o blat, tak żeby te części tutaj szyja, kark, żeby były rozluźnione, a przedramiona, żeby były swobodnie oparte i żebyśmy mogli w takiej pozycji pracować z klawiaturą i operować myszkę. Jeżeli odniesiemy się do pierwszego punktu, gdzie mówiłem, że laptop do góry, no to obowiązkowym jest dokupienie zewnętrznej klawiatury i myszki, tak żeby można było swobodnie pracować w takiej pozycji, a nie jakoś bardzo do dołu. Trzecią rzeczą będzie podparcie lędźwi i kości krzyżowej. Jeżeli tą okolicę z tyłu pępka podeprzemy, w krzesłach są gotowe wypustki, takie wałeczki. Jeżeli dosuniemy się do oparcia, no to mechanicznie będziemy podpierać tutaj ten odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Jeśli w krześle nie masz takiego oparcia, nie masz jakichś wypustek, można do tego wykorzystać jakieś zewnętrzne akcesoria, czyli jakiś wałek, zwinięty ręcznik lub jakiś klin. Jest bardzo dużo tego typu narzędzi, które możesz wykorzystać, ale myślę, że te podstawowe, które są w krześle, jeżeli będziesz dosunięty do oparcia, no to nie ma możliwości, żeby ten odcinek lędźwiowy nie był podparty. Czwartą rzeczą jest położenie stóp płasko na podłodze, tak żeby one gdzieś nie były bardzo z przodu, nie były gdzieś tam zwinięte z tyłu, tylko były płasko położone na podłodze. To nam pozwala ustawić po prostu ciało w miarę wygodnej i komfortowej pozycji, gdzie jesteśmy podparci i nie musimy przeciążać jakoś danych struktur mięśniowych bardzo. Piątą rzeczą, podsumowującą to wszystko, myślę, że najważniejszą to jest to, żeby w takiej pozycji, jak przed chwilą powiedziałem mniej więcej, nie zostawać przez osiem godzin jak sopel, nie zastygać w tej pozycji, tylko jak najczęściej zmieniać tą pozycję. Żeby jak najwięcej się wiercić, kręcić na tym krześle, zmieniać pozycję. Tą, którą przed chwilą pokazałem, żeby ona była taką wyjściowym ustawieniem ciała, pozycją zero, żeby do niej jak najczęściej wracać, żeby ona była taką prawidłową pozycją, ale te niekorzystne, gdzie siądziemy bardziej z tyłu krzesła, znaczy bardziej z przodu siedziska i oprzemy się, wygniemy kręgosłup w taki banan, czy chwilę się zgarbimy, czy siądziemy z głową podpartą, jeżeli coś czytamy i oprzemy się na blacie, na łokciach i podeprzemy sobie głowę, to na pewno nie będzie szkodzić. Jeżeli to będą krótkie przerwy, to będzie nawet wskazane, żeby dwadzieścia minut siedzieć w pozycji wyjściowej, chwilę zmienić na inną pozycję. Idealnym rozwiązaniem byłoby mieć regulowany blat biurka, tak żebyśmy mogli pracować chwilę w pozycji stojącej, chwilę w pozycji siedzącej, chwilę w pozycji po turecku, chwilę w pozycji na piłce, żebyśmy zmieniali jak najczęściej tą pozycję, gdyż badania pokazują, że najbardziej nam szkodzi właśnie bezruch, a niekoniecznie pozycja, czyli zastygnięcie w takiej pozycji prawidłowej, ergonomicznej na osiem godzin też będzie nieprawidłowe. Pamiętaj jednak, że nasze ciało nie jest zbudowane z klocków Lego, każdy ma inne krzywizny, inne wypukłości w innych miejscach, także dla każdego ta pozycja wyjściowa będzie troszkę inna, ale staraj się tak ustawić to stanowisko, żeby było jak najbardziej mobilne, żebyśmy mogli w ciągu dnia ciągle zmieniać w szybki, w szybki sposób, tak żeby to było wygodne i komfortowe dla Ciebie. Myślę, że po wprowadzeniu tych prostych zasad, jeśli coś tam u Ciebie jest zaniedbane, szybko zauważysz poprawę komfortu i jakości pracy. Jeśli potrzebujesz jakichś indywidualnych porad, zapraszam na konsultacje. Prowadzę również takie konsultacje w firmach dla większej ilości osób, także jeżeli macie taką potrzebę, to zapraszam. Więcej takich materiałów bardziej zaawansowanych będzie się pojawiać w późniejszym czasie, także subskrybuj kanał i zapraszam do następnego odcinka w kolejnym tygodniu. Cześć!